Słuchajcie, dzisiaj przyszedłem do szefa i powiedziałem mu, że się zwalniam. W sensie stanąłem przed lustrem i powiedziałem, że się zwalniam z montażu, bo od 5 dni robię tylko to i już po prostu mam dość tego montowania. Szczególnie, że za darmo, za darmo. To tak trochę się nie chce, więc muszę troszeczkę zadbać też o swój kanał. Ojej! Piesek chce wyjść sobie, tak? No pokaż, jak ładnie prosi, że chce wyjść. No nie pokażę, dobra, wypuszczę cię po prostu. Przed chwilą tak skrobała o te drzwi słodko. O, poleciała. O, jaki dziad mały, o, mizianko, mizianko.
Wyrzucane. Przynieś. Tak, super pies, super. Siad. Poproś. Tak. Spokojnie, mysza, spokojnie. No. Łapka.